Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach ranczo. Jest dość wcześnie. Preria dzisiaj tak naprawdę nie wstaje, bo tak naprawdę nie spała. Z poprzedniego odcinka pamiętacie, że Emily wróciła do domu bardzo, bardzo późno, praktycznie o piątej. Nasz Patric czekał na nią na progu i tak naprawdę myślę, że dzisiaj Emily cały dzień spędzi odsypiając wczorajszą historię, bo zobaczcie, jest skrajnie wykończona. Położymy ją spać, jest troszeczkę też smutna, no bo jak pamiętamy, trochę się wieczorem, wieczorem właściwie u nich przed chwilą się troszeczkę pokłócili, także niech ona idzie, niech odeśpi, a tymczasem nasz Patric zaopiekuje się tutaj dzisiaj całą prerią, e, zaopiekuje się zwierzaczkami. Myślę, że no jest ciepło, okej, bo chciałam powiedzieć, że napalimy w kominku, ale nie ma co, bo jeszcze trwa lato. Za chwilę rozpocznie się jesień, tak jak w naszym prawdziwym życiu i wtedy właśnie pomyślimy tutaj na pewno o tym, żeby do obowiązków Patrika czy też Emily doliczyć na pewno właśnie rozpalanie poranne pieca. Ja się tutaj rozejrzę, zwierzaczki jeszcze śpią, zobaczcie. Miły widok śpiących zwierząt, których nie trzeba oporządzać, ale oczywiście już idziemy się, bierzemy do roboty. Weźmiemy, uzupełnimy karmę, żeby była świeża, potem kozę, a widzicie, śpi, nie możemy nic na razie z nią zrobić. Patryku, wystarczy już tej kąpieli, wychodzimy. Smutna jest tutaj nasza magia, także może tutaj na niej spędzimy pierwsze nasze minuty tego dnia. Poczekaj, poczekaj, nie idź wtedy dopełniać jedzenia, nie ma co tam wchodzić, bo obudzimy może te kuski. Magio, co się z tobą dzieje? Opowiedz jej dowcip. O, widzimy, naprawdę jest humorzasta. Ej, spokojnie, już idziemy, wyczyścimy ci kopyta, e, porozmawiamy z tobą chwileczkę, e, wyszczotkujemy sierść, zadbamy po prostu o nią. Wielu z was pisze mi o tym, że koń nie powinien na stałe chodzić tutaj, e, <laughs> nazwę to w dywaniku, a nie mieć tak zaplecone ogona. Słuchajcie, ja wiem, ale to jest gra. To jest tylko i wyłącznie gra. Nie popadajmy w paranoję. To nie jest rozgrywka ściśle realistyczna, także nie musimy tak o to też dbać. Też w ten sposób przykładowo nie czyści się tutaj odchodów po zwierzakach, także dajmy sobie troszeczkę na luz. Tak jak powiedziałam, to jest tylko rozgrywka i też nie widzę powodów, żeby teraz tutaj wszystko zmieniać, żeby było tak, jak powinno być, bo gdybyśmy mieli tak zrobić, to zupełnie grałoby się inaczej i dużo, dużo ciężej, także nie przesadzajmy. Jak widzimy, Magia ma słabą zabawę, także poprosimy ją, żeby poszła się tutaj chwileczkę pobawić, a my tymczasem podejdziemy sobie oczywiście ogarnąć naszego piorunka, który jak widzimy też jest coś nieswój. Przytulimy go, nakarmimy może, wymasujemy mu szyję, żeby też go trochę poprawić. Tam już widzę jakąś skaczącą owcę, także owce też wstały, zobaczcie. Dzień się ich rozpoczął. Ej, ale jaki fajny widok, jak ona tak skacze. Pierwszy raz chyba to przyuważyłam. O, i przestała skakać. Za chwilę do ciebie przyjdziemy, maluchu. Tylko zajmiemy się teraz jeszcze piorunkiem, żeby nasze konie po prostu były gotowe na dzień. Magia, idź się bawić, bardzo cię proszę, żebyś się pobawiła piłką i wtedy może twój humor będzie trochę lepszy, bo tylko zabawę masz słabą tak naprawdę.
A Emily jak wstanie, to może się domu też oczywiście zajmie, coś poćwiczycie razem, bo musimy cały czas pamiętać o naszych wyzwaniach tych, tej gry, że nasz koń powinien mieć maksymalnie wszystkie umiejętności, a do tego mamy jeszcze daleko, także mamy na pewno co robić. Tymczasem zajmujemy się piorunkiem, ja uwielbiam na to patrzeć. Wołamy magię do zabawy, ciekawe czy przyjdzie. Na razie niestety nie widać, bo przyszła tutaj obżerać owcom chyba jedzenie. Ej, ty masz tam swój paśnik, idź do swojego. My tymczasem idziemy zająć się owieczkami. Dobra, zaczniemy tutaj od tej w kącie. E, proszę bardzo, chciałabym, żeby się najpierw wyczyścił i potem dopiero właśnie ostrzygł za Simoleony. Pamiętajmy, że wyzwanie a propos pieniążków, e, zdobycia, jeżeli chodzi o strzyżenie i dojenie, jest tutaj dodatkowe, więc ja jakoś super się na nim wcale nie skupiam. Jeżeli wy macie ochotę grając, to oczywiście możecie, ale no dla mnie to po prostu tutaj liczenie tych simoleonów jest śmieszne, a wkładanie tego do e, wyposażenia i potem sprzedawanie też nie jakoś mi nie odpowiada. No i tutaj musimy potem iść jeszcze do lalki, także lalkę tak samo jeszcze wyczyścimy i potem, a nie damy rady jej ostrzyc, bo już mamy pełną kolejność działań. Ej, tam jest jeszcze jedna owca, ja chciałam zredukować ich liczbę do czterech, a zostało mi pięć, okej. No to będzie, no wszyscy się tutaj zeszliście, no ja rozumiem, że się tęsknili za Patrykiem, ale dajcie spokój, tu jest troszeczkę mało miejsca, żeby tutaj były wszystkie nasze zwierzaczki. Czarną owcę potem nam jeszcze właśnie przyjdzie ostrzyć, ostrzyć za Simoleony. I tu gdzieś jest ta jedna nieogarnięta kuska, to jest chyba tutaj, poczekajcie, chyba ta, na której właśnie Patryk <laughs> trochę zasiada, także tutaj też się nią za-, zajmiemy oczywiście. Pamiętamy, że Patryk lubi bardzo karmić te zwierzaczki z butelki, czego niezbyt, po, niezbyt pochwala to nasza Emily, ale dzisiaj powiedzmy, że nie chce już bardziej dolewać oliwy do ognia ich kłótni i tego dzisiaj po prostu wyjątkowo nie zrobi. Dobra, Patryk, jak ogarniesz zwierzaczki, ja sobie pozwolę trochę przyspieszyć, bo trochę tutaj to wszystko trwa. Pójdziesz może sobie też zebrać całą trawę preriową. Poczekajcie, coś mi się chyba tutaj komputer zawiesił, oby nie program do nagrywania, bo ostatnio mam tutaj z nim jakieś mega problemy. Jeżeli znacie jakieś fajne programy do nagrywania dla systemów, dla komputerów, Maców, to dajcie proszę znać, bo ja nagrywam tutaj tym najbardziej standardowym i ten program już wykańczę, bo czasami zdarza mi się tak, że nagrywam piętnaście minut i to mi się nie chce zapisać. Także uwierzcie mi, że wtedy strata jest dla mnie naprawdę dotkliwa, bo to już nie chodzi tylko o to, że tracę materiał, który dla was nagrywałam, ale też tracę te piętnaście minut gry i potem ja muszę wam albo opowiedzieć, albo gry nie zapisać, żeby ta moja opowieść jednak wam przekazywana była w miarę spójna. I to już niestety robi mi tutaj pewne większe problemy, także jeżeli znacie, dajcie znać w komentarzu, jakim programem na Macu warto byłoby nagrywać. Dobra, koniec informacji, idziemy się teraz zająć, o, w końcu zajmujemy się tym, do czego Patryk tutaj na tej prerii tak naprawdę został przeznaczony, czyli do jego ogródka. Za chwilę pójdziemy może tutaj właśnie do jego piwnicy wyważyć jakiś nektar. Zerknijmy sobie też od razu, ile tego nektaru tutaj są warte. O, kurz, tu się u niego zrobiło brudno. Słuchajcie, będziemy musieli tutaj oczywiście za chwilę posprzątać. Czekajcie, co nam się pokazało, że co znaleźliśmy? Czarną fasolę, okej, spoko. Ja sobie pozwolę otworzyć ten stojak i zobaczymy wartość naszych win.
Zobaczcie, tysiąc simoleonów, tutaj mamy tysiąc sto trzydzieści, bo jeszcze słabo leżakowane, ten też jest niezbyt długo i ten też, te są jeszcze nasze, te obok, pamiętajcie, są przez moją pomyłkę i się nie wliczają. No trochę potrwa, zanim uzbieramy te wszystkie pieniążki, ale jestem i tak dobrej myśli. Także Patric, zapraszam Cię, e, przyrządź jakiś nektar dzisiaj, tylko no umówmy się, że tam gdzieś po drodze umyjesz nogi, bo jednak bym nie chciała z takich kaloszy brudnych, żebyś tutaj przyszedł. Zrobimy sobie może właśnie e, winogronowy nektar, potem może przyrządź sobie jeszcze z trawy, pre, z trawy preriowej i może jabłuszkowy. Emily, czy ty pomalutku mogłabyś wstawać? Jeszcze chwilę poleż, słuchaj, zbudzimy cię tak o dwunastej i od razu oczywiście zajmiemy się tutaj naszą magią i jej trenowaniem, a na razie towarzyszymy jeszcze troszeczkę Patrickowi, jak widzimy zbiera tą trawę, no roboty ma chłop naprawdę <laughs> dzisiaj dużo. Myślę, że trochę Emily na pewno będzie głupio, może zrobi jakąś dobrą kolację, żeby męża jednak przeprosić, no bo faktycznie de facto trochę wczoraj nie zachowała się odpowiedzialnie, mogła chociaż dać mu znać, bo biedny po prostu odchodził od zmysłów, co się z naszą Emily wydarzyło. Tymczasem wracamy do domu i idziemy tutaj właśnie robić ten nektar. Powiem Wam szczerze, że jakoś te pędzenie nektaru ogólnie jest nudne. Wzięłam sobie dużą wartość, te pięćdziesiąt, bo pamiętamy, że mamy połowę z tego sobie wyznaczoną. No powiem Wam, że nie wiem, nie wiem, długo to chyba potrwa, no ale z drugiej strony nic nas nie śpieszy, nic nas nie goni, bo chciałabym, żeby ta rodzina zwiedziła każde simowe miasto, w każdym tam przebywała. Pamiętamy, że nie dłużej niż cztery tygodnie, ale my tutaj chyba jesteśmy dopiero tydzień, także oj, wpadliśmy całkowicie do tej maszyny. E, także wracając do tego, co mówiłam, nie ma co przeżywać, dajmy im trochę czasu. Dobra, słuchaj Emily, wstawaj, e, już czas. Czy ty jesteś bardzo głodna? Nie, trochę wytrzymasz. E, pójdziemy od razu tutaj właśnie do naszej magii, która dalej jest nieswoja. Co się z tą magią dzieje naszą? Poczekaj, zabawa źle, już do ciebie idziemy. E, idziemy wymasować ci szyję, od tego zaczniemy. Emily, przebierz się jeszcze też tylko, żebyś nie wyszła w piżamie. O, jak widzimy, sama mnie posłuchała i się ubrała. Pokaż, czy ubrała się w odpowiedni strój do jazdy konnej. Może niekoniecznie. Ja sobie pozwolę ciebie przebrać. Tutaj mam coś chyba dodane, to <laughs> też nie do końca dobrze to wygląda, ale ma chociaż kask, słuchajcie. Najważniejsze to chronić głowę właśnie w takim przypadku, gdyby magia znowu chciała nas z siebie zrzucić. No i co? No ona nie jest w humorze, musimy cały czas postarać się ten jej humor trochę poprawić, bo inaczej ona nas zrzuci na sto procent. Wiecie, jaka magia jest humorzasta i kiedy ten jej humor nie jest do końca dobry, to nas troszeczkę tutaj właśnie kara za to. Zobaczmy, jakie masz umiejętności. Rozmawiaj o skokach, proszę bardzo. Magia chyba zrobiła się już od razu e, pogodna, nadal ma kiepski humor, ale już nie jest tak źle. Powiedz mi, czy my jeszcze zdążymy na jakiś konkurs, bo one są od rana, do której? Zobaczcie, weź udział w konkursie. No spróbujemy. Co my byśmy sobie teraz tutaj wzięli? Średnio zaawansowany, nie braliśmy jeszcze udziału, nie mamy takiej zwinności. To może nie, może jest coś, w czym poszłoby nam lepiej. Ekspert też raczej jeszcze słabo. Skoki przez przeszkody. Początkujące, słuchajcie, spróbujemy. Dobra, jedziemy. Wstaj, wstaliśmy, uciekamy trochę Patrickowi. Patric nas znowu nie zobaczy, ale powiedzmy, że tym razem nie popełniliśmy tego samego błędu i że zostawiliśmy mu tutaj Na stole może kartkę, że wychodzimy na trening, wychodzimy na konkurs i że wrócimy o tej i o tej godzinie, żeby się po prostu nie martwił. Patric, jak widzimy, przygotowuje już chyba właśnie z... O, czekajcie, czekajcie, Patric Patrykiem, ale zdobyliśmy właśnie złoty medal. Dobra robota, choć ty i twój wierzchowiec jesteście jeszcze nowicjuszami w skokach przez przeszkodę, udało wam się prześcignąć konkurencję i zająć pierwsze miejsce w kategorii dla początkujących. Doskonal umiejętności i przygotuj się do awansu do wyższych, bardziej wymagających kategorii. Ej, fantastycznie. Bardzo się cieszę, powiem wam szczerze, że cieszy mnie każdy sukces naszej magii, która tutaj właśnie staje dęba. Patrzcie, jak ona od razu wygląda, jak ona jest duża w porównaniu do naszej Emily. E, poczekaj, wymasujemy ci jeszcze raz szyję, e, żebyś się poczuła troszeczkę lepiej. Jesteś głodna, poczekaj, coś ci może damy. Możemy ci dać coś z ręki, nakarm z ręki. E, damy ci może ananas. Zobaczymy, czy będziesz lubiła taki egzotyczny owoc. Jest on jeszcze z naszej ekologicznej uprawy na Sulani, gdzie przebywali nasi simowie w poprzedniej serii. Przypominam, że mo- zawsze możecie do niej wrócić. Serie się oczywiście ze sobą łączą, ale nie są od siebie zależne, więc możecie je sobie obejrzeć, jak tam naszym simom właśnie szło. Pokaż, okej, głód już jest lepiej, energia wspaniale, czyli wszystko jest super, oprócz zabawy. Poczekaj, zanim przejdziemy do tej zabawy, wybierz się na przejażdżkę, opieka nad koniem. Ja bym chciała, żebyśmy coś tutaj jeszcze razem zrobili. Jest stosunkowo wcześnie. Szkoda mi tego dnia, żeby od razu, nie wiem, tutaj coś w domu robić. Także zobaczymy, co tutaj nam się uda. Weź udział w konkursie raz jeszcze. Wiecie co? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale możemy spróbować. Zobaczymy, co by nam się tutaj udało. Weźmy udział, patrzcie, tutaj możemy nawet w mistrzowskich wziąć, ej, ale troszeczkę nasz poziom jazdy nie jest zbyt dobry, Emily, także myślę, że to nie jest dobry pomysł. Ewentualnie średnio zaawansowany. Ekspert, kurczę, nie wiem. Pamiętajmy o tym, że w ogóle chodzi nam o to, żebyśmy kiedyś zdobyli złoty medal w czempionacie. To jest nasze wyzwanie. Mam nadzieję, że nam się uda, no ale na razie jeszcze troszeczkę myślę, że nie ma co startować, bo na złoto <laughs> raczej nie ma szans. No i jak widzimy, chyba nasz koń tutaj tak się nie nadaje, a nie, czekajcie, a czemu tak? Możliwe, że nasza magia musi przecież odpocząć. Nie powinna teraz jeszcze jechać gdzieś dalej, także nie ma co tutaj chyba gnać z konkursu w konkurs. Nie o to też chodzi, zobaczcie, tak, dokładnie. Także dajmy jej chwileczkę odpocząć. No to nie wiem, pójdziemy sobie coś poćwiczyć. Poczekaj, Magio. E, może sobie tutaj poćwiczymy razem na naszym podwórku skoki. Zobaczymy, napraw. Ach, są zepsute przeszkody. Okej, to najpierw pójdziemy je oczywiście naprawić, żebyśmy mieli gdzie ćwiczyć. Poczekaj, Magio, daj nam chwileczkę. Już się przygotowujemy. Ja sobie w tym czasie zbiorę ten nawóz, żeby nam tutaj przypadkiem nie wrzuciła nas magia prosto w niego. Na, dobra, przeszkody są naprawione. Tu chwileczkę jeszcze poświęcamy oczywiście naszemu piorunkowi, żeby nie czuł się w żaden sposób pokrzywdzony. Super piorun, bardzo fajnie jest tutaj Ciebie widzieć. Czy Ty mógłbyś iść się sam pobawić? Proszę, idź się pobaw piłeczką, żeby troszeczkę tutaj Tobie czas też leciał. No i potem pójdziemy sobie potrenować intensywnie. Magia coś tam poszła chyba sobie do kóz. Spróbujemy ją dosiąść, zobaczymy, czy nam na to pozwoli. Czemu ty jesteś, Patric, smutny? Co się stało? Zawsze za mało. Obawa przed porażką. Nic dziwnego, że wszystko, czego podejmie się Patric, kończy się porażką. Z rękodziełem włącznie. Patric, nie przesadzaj, ty robisz naprawdę fantastyczne nektary. Dzwoni do nas Lia, co byś chciała? Coś czuję do Sima o imieniu Loario. Myślisz, że warto spróbować? A zgódź się, tylko ona chyba miała żonę. Tak mi się coś wydaje, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nalej, nalej, popisuj się pracą. Słuchaj, spróbuj się popisać pracą Emily i może wtedy tutaj poczujesz się troszeczkę lepiej, bo jak widzimy, ona, on chce bardzo zdobyć uznanie za swoją pracę, więc miejmy nadzieję, że Emily doceni jego nektar. Poczekajcie. O, Emily idzie sama do niego na dół. Może też się... Poczekaj, zostaw magię na razie. Chwileczkę. Dajmy szansę Patrickowi się tutaj tobie popisać, bo jednak chciałabym, żebyście się też trochę pogodzili. Myślę, Patriku, że też chciałbyś przeprosić swoją żonę rodzinnym całusem za to wczoraj twoje zachowanie, wytłumaczyć to oczywiście nerwami, że nie powinieneś był na nią krzyczeć, ale że prosisz, żeby następnym razem dała ci znać, tak jak dzisiaj zostawiła tą karteczkę, gdzie idzie i że byłoby oczywiście wam od razu lepiej. No i spróbujemy raz jeszcze popisać się tą pracą, żeby tutaj ta obawa nam zniknęła. Poczekajcie, popisuj się pracą Emily. Zobaczymy, czy nam się uda. Trzymajcie kciuki, oby tak było. Patric jest naprawdę smutny. O, popisuje się najpierw tym swoim winem i co powie nasza Emily, że na pewno jest fantastyczna. I co się tutaj wydarzyło? Oczywiście, że im się nie podoba? No co ty? Patric od razu powinien wiedzieć, że jego praca jest zupełnie do niczego. Nie, no co wy? Ona by go pochwaliła, także zupełnie nie rozumiem, skąd to się coś takiego wzięło. E, poczekaj, no nie wiem, co byśmy... Okaż podziw, proszę, żeby się tutaj poczuł nasz Patric trochę lepiej. No teraz się zaskoczyłam naprawdę. E, Schowamy sobie tutaj tą butelkę nektaru oczywiście do naszej szafki i potem pójdziemy przyrządzać dalej nektar. E, Odblokował nam się kolejny poziom, ale nie mamy tutaj dowolnego zioła, także właściwie powinniśmy coś sobie chyba zamówić, żeby robić troszeczkę lepsze już te nasze nektary. Kwiat śmierci, chyba go nie można zamówić, go trzeba będzie gdzieś zdobyć. Co my tutaj mamy? Dowolne zioło, a nasza Emily nie ma w wyposażeniu żadnego zioła, co by mogła mężowi podarować. Ma wodorosty syrenie. Damy już jemu, bo to już nie jest ten rozdział, który nas by nas w ogóle interesował. Powinniśmy w ogóle kupić jakąś marchew dla koni, także chyba i tak gdzieś tam musimy znaleźć jakiś sklepik spożywczy, żeby się tym zająć. Co my tutaj mamy? A patrzcie, takie są trofea za zdobycie miejsc. Ej, fajne! Nawet nie widziałam, gdzieś za chwilę spróbujemy je oczywiście umieścić. Róże, no nie, róże sobie zostawić, bo to chyba była od męża, także nie ma co. Patryku, czy teraz mógłbyś zrobić jakiś inny nektar, czy nadal słabo? Zaraz zobaczymy, poczekajcie. Przyrządź nektar. Nadal słabo. No dobra, no to zrobisz ten ziemniaczany, potem wyczyścisz pomiędzy tą maszynę, potem raz jeszcze jabłkowy. Dzisiaj po prostu dużo czasu spędzisz tutaj przygotowując te nektary. Powiem Wam też szczerze, że mam pewną ciekawostkę i będę chciała na pewno to sprawdzić, ale zanim to nastąpi, spróbujemy tutaj na chwileczkę jeszcze dosiąść tej naszej magii, żeby jednak trochę pojeździć. Poczekajcie.
Bo chciałabym, żebyśmy się trochę też skupili tutaj właśnie na jej umiejętnościach i dopiero pod simowy wieczór pojedziemy w pewne miejsce, w którym zobaczymy coś dziwnego, o ile mi się to oczywiście uda. Dobra, siedzimy na magii i idziemy spróbować sobie tutaj teraz potrenować intensywnie, czemu by nie. Zobaczymy, jak nam pójdzie, o ile magia w ogóle nam na to pozwoli i nas z siebie nie zrzuci, bo jest nieswoja. No ale próbujemy. Na razie, jak widzimy, pierwszy skok nam się udał. Ćwiczymy i my, ćwiczy też magia, także super. Chwileczkę, niech sobie tutaj dziewczyny poskaczą. Dziewczyny, ja wiem, że magia jest samcem, po prostu popełniłam błąd z jej imieniem i teraz tak wychodzi, że mówimy do niej per pani, ale myślę, że to tak zostawimy. Patric tymczasem sobie robi swój nektar, nie poczuł się <laughs> niestety lepiej. Szkoda, szkoda, bo ja jestem pewna, że Emily na pewno doceniła jego tutaj starania i jego winko, które jest przecież fantastyczne. Także nie rozumiem, dlaczego tak to gra odczytała, że on nadal niestety się do niczego nie nadaje. Co tutaj masz? Umyj się. Dobrze, za chwilę pójdziesz się umyć, tylko zrób tutaj jeszcze dwa nektary. No może jeszcze potem... Patrzcie, nie idzie. Brudny nie może robić nektaru. Może to i właściwie lepiej. Dobra, słuchaj, to idź się najpierw wykąp, potem na spokojnie sobie tutaj wrócisz. A tylko będzie trzeba odrzucić. Nie będziemy mogli robić dalej. Ej, serio? Bez sensu. No zobaczymy, może jak będzie w lepszym humorze, to się uda. Tymczasem widzimy, gładzimy tutaj naszą magię. Co jest z tą jej zabawą? No przecież i ma i piłeczkę i wszystko, tylko nie chce po prostu z niej korzystać. Dziwne aż. Osiąga tymczasem piąty poziom umiejętności skakania i teraz możemy pochwalić jej skoki. Super. Dodatkowo może też magia nasza ćwiczyć zaawansowane skoki przez przeszkody z zamontowanymi zaawansowanymi poręczami, które zwiększają umiejętność skoków, lecz przyspieszają e, zmęczenie konia. Okej, w porządku. Dziękujemy Wam bardzo za, za tą informację. Poczekaj, co tutaj się stało, co teraz masz przeciętne? Głód kiepsko. Okej. Myślę, że sobie teraz tak, skończymy tutaj trenowanie skoków, przyjdziemy sobie pot-, potrenować omijanie beczek. Zobaczymy, czy nam się to uda zrobić tak po prostu tutaj, wiecie, przejść z jednego, nie uda się. Dobra, to spróbujmy tutaj rozweselić naszą magię. Spróbujmy ją może przytulić i zawołać tutaj do jedzenia. Poproś konia, by jadł. Zaprosimy piorunka i zaprosimy też właśnie magię. Musimy tutaj szybciutko ogarnąć zwierzaczki i lecimy w miejsce, które wydaje mi się, że ma dość ciekawą historię. Tylko już teraz do końca nie pamiętam, gdzie ona się znajduje. Poczekajcie, jest jedna skała, która wyglądem przypomina konia i teraz właśnie ją tutaj szukamy. Chyba nie ma jej w naszej okolicy z tego, co widzę, bo tutaj nigdzie nie widzę tego miejsca. Poczekajcie, sobie zatrzymam, bo szkoda mi jest mojego czasu. E, rozejrzyjmy się. Wydaje mi się, że jak kiedyś byliśmy u naszych sąsiadów, to ja widziałam tą skałkę i tam właśnie będziemy musieli się udać. Tylko nie pamiętam, <laughs> którzy sąsiedzi to byli. Tylko z drugiej strony, no jak z naszych sąsiadów, no to powinniśmy to teraz gdzieś tutaj widzieć, prawda? Także dajcie mi chwilę, może się rozejrzę i to znajdę. Dobra, jest.
Tu jest ta piękna skała i za chwileczkę właśnie udamy się w jej y, okolice. Jestem ciekawa, czy pójdzie nam tak po prostu przejść, czy będziemy musieli podróżować, ale nie, zobaczcie, chyba nam się tutaj uda. To już też ktoś siedzi, także super. Czy jest tutaj coś do jedzenia, czy musimy sobie coś zjeść w domu, bo jak widzimy, nasza Emily jest bardzo głodna, abym nie chciała, żeby tam padła czy coś. Zresztą wiecie co, może pojedziemy sobie Patrickiem. Właściwie wczoraj Emily gdzieś podróżowała, to zrobimy tak, że Emily zostanie tutaj w domu, niech ona tutaj ogarnie zwierzaki, niech dopełni paśnik, bo zobaczcie, jest pusty, także uzupełnimy. Tutaj ten też od razu uzupełni, proszę cię bardzo. Woda jest czysta, jest czysta, super. Tutaj widziałam, że w domu jest ogólnie niezbyt ładnie, już trzeba byłoby posprzątać, opróżnić kawkę, wyrzucić jakieś właśnie tutaj zepsute jedzenie, troszeczkę ogarnąć te nasze domostwo. Potem sobie weźmiemy tak gotuj. I co byśmy tutaj zrobili na taką kolację przeprosinową dla naszego Patrika? Jakie danie Patrick najbardziej lubi? Tak się umówmy. O, już jest ten nowy podział. Słyszałam właśnie, że ma teraz to wejść w aktualizacji. Myślę, że Patrick, jak typowy mężczyzna, chciałby zjeść coś mięsnego, także coś tutaj poszukamy. Co my tutaj mamy? Klops po włosku. Brzmi super. Zrobimy sobie dla rodziny, bo nie ma co szaleć z porcjami. Także nasza Emily ma co robić, a my tymczasem jak Patrick się wykąpie, niech sobie jeszcze siuśnie, żeby potem nie było gdzieś przygody i będziemy podróżowali. Słuchajcie, ja tak mniej więcej co dziesięć minut zapisuję swoje nagrania, żeby w razie właśnie problemu z programem nie stracić całości i w międzyczasie znalazłam <laughs> sobie to, gdzie chcę Was dzisiaj zabrać raz jeszcze i się okazało, że oczywiście MissSims wszystko pokićkała i tutaj ta piękna skała tego konia, która gdzieś mi teraz znowu zniknęła, o tamta, nie ma właściwie nic z tym wspólnego, gdzie my się dzisiaj wybierzemy. Także słuchajcie, pozwolimy tutaj naszemu Patrykowi skończyć kąpiel, zrobić toaletę i skoczymy do miejsca, gdzie będzie to nasze miejsce docelowe dzisiejszego wieczoru już tak naprawdę. Specjalnie czekaliśmy, aż ten wieczór nastąpi. Ja bym chciała, żebyś ty... Właściwie możesz jechać z Umberem, bo wiecie co? On przykładowo zaprosił naszego Patryka, żeby właśnie mu opowiedzieć o miejscowej legendzie na miejscu i mamy nadzieję, że uda nam się tą legendę zobaczyć na żywo, ale czy tak będzie? Nie wiem. Jak otwiera nam się mapa, powiem Wam od razu, że musimy podróżować w stronę tutaj właśnie tego wąwozu galopującego. Nie ma to nic wspólnego z tym koniem, który jest gdzieś tutaj, także zapomnijcie o tym, co mówiłam. Gdybym mogła, to bym to wycięła, ale dobra, dam sobie już z tym spokój. Lecimy tutaj w to miejsce i tam właśnie Umbro nam opowie pewną miejscową legendę. I uwaga, jesteśmy. Pamiętamy o tym, że w tej rozgrywce chodzi również o to, żeby poznawać innych simów miejscowych i żeby z nimi rozmawiać, także bardzo się cieszymy, że Umbro się zgodził. Ja tymczasem postaram się znaleźć to miejsce, cały czas nie mogę wyjść po prostu z podziwu, jak tutaj pięknie jest to wszystko zrobione.
Naprawdę dobra robota twórcy. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy wam się ta okolica podoba, ale mi bardzo, ma naprawdę niesamowity klimat. No i co? Umbro powie nam, że powinniśmy wyszukiwać pewnego zerwanego tutaj gdzieś mostu. Ja wiem, że wy pewnie już sobie w głowie krzyczycie MissSims, prawo, lewo, tam jest, ale ja tego nie widzę, także dajcie mi moment na odnalezienie. Poczekajcie, poczekajcie, szukam. Wiem, że ten urwany most, zerwany most gdzieś tutaj na pewno jest. Zobaczcie, jest. Dokładnie tutaj w tym miejscu jest pewien właśnie zarwany most. Ja bym chciała, żebyście tutaj podeszli razem. Proszę bardzo, bo Umbro po drodze ci tutaj opowie, że kiedyś miała tutaj miejsce pewna e, katastrofa, pewna tragedia i że w związku właśnie z tą tragedią tutaj, zobaczcie, jest już opuszczony pewien jakiś budynek, ale jest również nagrobek. E, przyjrzyjmy się mu może troszeczkę z bliska. Jest to nagrobek, jak widzimy, właśnie konia. Ponoć tutaj w tym miejscu, kiedy pewien sim ze swoim rumakiem przemierzali most, most się zarwał i niestety nie skończyło się to dla nich dobrze. I chodzi taka właśnie legenda, że około północy można po drugiej stronie zobaczyć ducha konia. Zobaczymy dzisiaj, czy to będzie, e, czy to jest prawda, czy coś w tej legendzie jest. Wiecie, mówi się tak, że w każdej legendzie jest ziarnko prawdy. Także Patric tutaj jest nieustraszony i postanowił to oczywiście sprawdzić. Będziemy tutaj sobie razem z naszym Umbro rozmawiali, e, poznamy się z nim, zaprzyjaźnimy w tym czasie. Kurczę, zrobiliśmy się w międzyczasie głodni. Miejmy nadzieję, że Patric to przeżyje, że da radę. Ej, Umbro, gdzie jesteś? No nie mów, że Umbro już poszedł. Zobaczcie, tymczasem Patric jak tutaj się zbliżył, ciężko się tutaj manewruje, bo tu wszędzie jest ten wąwóz. Zobaczył ten nagrobek konia, nie możemy tutaj nic zrobić. Widzimy, że jest tylko nieznany koń i że Patric zrobił się przerażony. Zobaczcie, tupot kopyt w oddali nawet gdzieś słyszy. Przebywanie w pobliżu spoczynku rumaka. Patric uważa, że przebywanie w pobliżu grobu nieznanego konia w nocy pośrodku niczego to dla niego za wiele. Także naprawdę coś w tej legendzie jest. Albo po prostu już Patrykowi udzielił się humor taki, wiecie, no tutaj wyobraźcie to sobie, Umbro się z nim tutaj umówił, pokazał, nikogo tutaj innego nie ma, sam Umbro trzyma się troszeczkę z dala, jakby sam się trochę tej legendy obawiał, także wydaje mi się, że po prostu udzielił się naszemu Patrykowi ten strach, albo kto wie, może faktycznie coś dziwnego tutaj zobaczymy. Zobaczcie, pojawia się pomału jakaś taka tajemnicza mgła, z tyłu tam chmury gdzieś pędzą, no wam powiem szczerze, że jestem też bardzo, bardzo ciekawa, czy w tej tutaj miejscowej legendzie będzie właśnie jakiś kawałek prawdy. Cały czas klikam podejść tutaj razem, ale Umbro się nie śpieszy, idzie sobie pomalutku, lajtowo, on ma czas, my tutaj na niego przecież możemy poczekać, a ja chciałabym, żeby tutaj chłopcy, chłopcy, mężczyźni, czekając na ducha tego konia, sobie po prostu troszeczkę porozmawiali. My jesteśmy bardzo głodni, czy my mamy coś, co by się nadawało do zjedzenia? No nie zjemy sobie tych wodorostów, dajcie spokój, ale nie wiem, moglibyśmy sobie na przykład zjeść winogrono, Zjedzmy sobie, po, pogryźć też cytrynę, no dobra, nie będę aż taka, bo jak wiemy, cytryna to raczej nie byłoby nic smacznego. Ewentualnie możesz sobie jeszcze zjeść jabłuszko. No i wtedy sobie właśnie tutaj z Amberem chwileczkę porozmawiamy o miejscowych łowiskach może. Weźmy sobie tak, zapytaj go o zawód, czym on się w życiu w ogóle zajmuje. Potem trochę poplotkuj o sąsiadach, mimo że plotkowanie nie jest do końca grzeczne. I co, spróbuj go pocieszyć, bo z jakiegoś powodu Umber jest smutny. Możliwe, że też tutaj czuje klimat tego miejsca i przez to, zobaczcie, przerażony jest, ucieka aż wręcz, aż mi się zrobiło dziwnie. Potem tak możemy opowiedzieć mu jakąś historię, może jest, jest tutaj coś o duchach? O płaczce, dobra, niech jest o płaczce, opowiemy to jemu. I my tymczasem, moi drodzy widzowie, rozglądamy się, czy gdzieś tego ducha jest widać. Ja na razie nie widzę. Wydaje mi się, że on się ma pojawić tutaj po tej drugiej stronie tego mostu. Tak mi się wydaje, że tak słyszałam w tej miejscowej legendzie, ale pewna nie jestem. Dlatego tak mam ustawione kamerę, że możemy obserwować. O kurcze. Dwa brzegi chciałam mówić, a tymczasem mężczyźni <laughs> zaczęli panikować. Ej, poczekajcie, stop, co to jest? Nieracjonalne niebezpieczeństwo, bycie okrzyczanym. Patric jest przestraszony. Dlaczego? Nie wiadomo, co tutaj się dzieje. Ej, wrzeszcz bez ładu i składu. Dobra, no słuchajcie, bez przesady. Mężczyźni, dwa głębokie wdechy. Spokojnie, nic wam nie grozi. Snuj opowieść o duchach. <laughs> Nie, dobra, nie, bo jeszcze mi umrą z przestraszenia, bo wiem, że to jest możliwe, także słuchajcie, nie ma co. E, może zróbmy sobie takie, no spróbujmy tutaj sobie o czymś przyjaznym porozmawiać. E, nie, nie wrzeszcz bez składu. Weźmy sobie o może pasję, nie wiem, o zapytaj go o hobby, starajcie się po prostu nie myśleć o tym, gdzie przebywacie i co tutaj może się wydarzyć. Yy, opowiedz o technikach właśnie fitnessu, a my tymczasem cały czas obserwujemy, czy ich przerażenie ma jakiś sens, czy nie. No ja na razie nic tutaj nie widzę, żadnego ducha. Na szczęście może. Mam nadzieję, że nie oglądacie tego w nocy i że się nie przestraszycie. No nie wiem, no nic nie ma. Na razie tylko tutaj sobie rozmawiamy, zbytnio nam nie idzie, bo jesteśmy tak wściekli, że nie idzie nawet nam rozmowa. Jak widzimy tutaj po prostu niezręczny komentarz, idą same minusy. Także moglibyśmy może właściwie tutaj przestać ze sobą rozmawiać, bo jeszcze sobie zepsujemy tą naszą przyjaźń, bo w naszym stanie chyba byłoby lepiej tą grupę po prostu rozwiązać. Poczekajcie, działania, rozwiąż grupę i się z Umbrem pożegnać. Gdzie my tutaj mamy pożegnanie, eleganckie przeprosiny, no dobra, no weź go jeszcze przeproś, a potem skończcie rozmawiać, bo mówię, nie chcę, żebyście się tutaj bardziej pokłócili. No konia jak nie było, tak nie ma. Jak um, gorzej tylko, że jak Umbro pójdzie, to my zostaniemy tutaj sami, ale myślę, że Patric da radę, bo on chyba do końca już sam nie dowierza w to wszystko, co tutaj miałoby mieć miejsce. No nie wiem, zobaczcie, jest prawie północ i niczego nie ma widać. Ym, autoironiczny dowcip może sobie zróbmy. Minęło nam też prze... <gasps> Jest! Ej, naprawdę jest, aż mnie ciarki przeszły, niby wiedziałam, że się pojawi. Patrzcie na to, czy my możemy to jakoś zbliżyć? Naprawdę jest tam duch konia.
Okej. Zrobiło się tajemniczo, groźnie i nieswojo. Patriku, nie rozmawiaj teraz z tym tutaj twoim kolegą, po prostu sobie tutaj podejdź, a nie możesz podejść bliżej. Podejdź tutaj i zobacz tego konia. Coś niesamowitego. Widzowie, gdybyście chcieli to sami odnaleźć, to wam pokazywałam, jak to zrobić. I faktycznie koło północy pojawił się duch. Także no nieźle, nieźle. No wam powiem coś niesamowitego. Skończmy już z nim rozmawiać. Zobaczymy, co ten koń tam będzie robił. Czy my możemy jakoś tam się do niego dostać, teleportować czy coś? Zobaczcie, nie możemy niestety. Możemy go tylko tak naprawdę podziwiać. Umbro uciekł w panice, zostaliśmy sami. Ja bym chciała, żebyś ty szybko wyciągnął aparat. Spróbujemy zrobić zdjęcie, żeby pokazać oczywiście Emily, żeby też zobaczyła to niesamowite widowisko. Patrzcie, widać. Super, fantastycznie. Nie da się już bardziej przybliżyć. Zmienimy sobie na duży rozmiar, żeby było go lepiej widać. O, no ten słup tutaj słabo tego mostu wygląda, ale no chodzi najważniejsze, że ten duch jest widoczny, żeby mieć po prostu dowód, że naprawdę widzieliśmy coś takiego. No myślę, że to jest z drugiej strony, no chcielibyśmy pomalutku stąd iść. Zniknął. Ej, widzicie to? Tylko nie mówcie, że zaraz się gdzieś tu pojawi koło... Nie, wrócił tam. Już się przestraszyłam, żeby się tu pojawił gdzieś koło nas, to by było straszne. Czy my mamy coś, co byśmy mogli mu tutaj zostawić przy tym grobie? Jakiś, nie wiem, co to jest, muszla. No nie, <laughs> słabo. Mam na myśli jakąś świeczuszkę, ale myślę, że nie mamy. Albo, nie wiem, jakiegoś kwiatka. Coś takiego, wiecie, żeby go troszeczkę upamiętnić, tego naszego tutaj duszka. Ale chyba, no co to jest za kwiatek? Stokrotka. No dobra, słabo, bo słabo, ale zawsze jednak coś. Nie mogę tu umieścić, widzicie to? Okej, dobra, no próbowaliśmy. Patriku, ja myślę, że się dość napatrzyłeś, że to już jest moment, żeby wracać do domu. Zresztą jesteś skrajnie śpiący. Jakieś takie dziwne dźwięki tu słychać. Czekajcie, niech on to jeszcze chwilę zostanie. Ja zrobię trochę głośniej. Może coś uda wam się usłyszeć. No jest dość przerażająco. Słuchajcie, w tym miejscu ja z Patrykiem oczywiście bezpiecznie dotrwam do domu, ale myślę, że my sobie ten odcinek zakończymy. Bardzo wam dziękuję. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, MissSims.